Uwielbiam ten dzień. Mój dzióbek zawsze przynosi same szóstki.
Co ty robisz?
Chwalę się.
Wiesz, jaka to dla niego presja? A jak tym razem przyniósł, nie daj Boże, tylko piątki?
Masz rację. Kochanie, nieważne jakie dostałeś stopnie. Ja i tak wiem, że się starałeś i bardzo cię kocham. No pokaż, co tam masz.
Jak zwykle, same szóstki.
Wiedziałam, wiedziałam. Ne, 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 ne.
O niczym nie zapomniałaś? Może chcesz mi coś pokazać?
A tak, mam nową bluzę, pożyczyłam od Elizy.
Bardzo ładna, ale miałem na myśli coś innego.
Nic innego mi nie przychodzi do głowy.
Podpowiem ci. To coś, w czym powinna być chociaż jedna szóstka.
A, co? Co powiesz na 5 czwórek i jedną trójkę na szynach?
Trójka z dwoma minusami z czego?
Z wychowania seksualnego.
I to jest bardzo dobry stopień.
Pani od polskiego kazała ci to dać.
O, lista twojej wychowawczyni. Pewnie chce mi pogratulować, że mam takiego... O.
Co jest, kolego? No rozrabiałeś? Przylałeś komuś na boisku?
Nie, ja tam nie chodzę.
No właśnie o tym pisze twoja wychowawczyni. Uważa, że na swój wiek jesteś zbyt poważny.
Co za nonsensowna teoria.
I powinieneś się więcej ruszać, uprawiać jakiś sport.
No ba! Popykamy w piłkę?
Ona ma na myśli zajęcia w szkole z rówieśnikami.
Aż tak widać, że jestem od niego starszy? Dobra. Zapiszemy cię do szkolnej reprezentacji.
Ale tam już jest full.
To do drużyny koszykówki.
Jestem za niski.
Siatkówki?
W siatkę grają same dziewczyny.
Dlaczego wybierasz mu takie tendencyjne sporty? Niech gra w coś, w czym będzie naprawdę dobry. Co powiesz na szachy?
Jasne. Sport dla aktywnych. Czekając na ruch przeciwnika, można bębnić palcami.
Przynajmniej wiadomo, że to bezurazowe zajęcie.
I tu się zdziwisz. U nas na Pradze był taki jeden szachista, niejaki Kefir. Całymi dniami siedział z piwem na ławce i obmyślał otwarcia. I co? I po drugiej stronie ulicy śmieciara przywaliła w hydrant. Woda zaczęła mu sikać prosto w usta i prawie się utopił. A ty mi mówisz, że szachy to bezurazowy sport? Ha!
To może judo?
To jest pomysł. Masz warunki. Widziałem, jaki wczoraj zrobiłeś przewrót.
Potknął się o sierściucha.
Ale wylądował na nogach. No prawie.
Nie. Judo jest zbyt niebezpieczne.
A co ty możesz wiedzieć o judzie?
Na przykład to, że zwykle nie uprawia się go z psem.
I tu się zdziwisz. U nas na Pradze był taki jeden judoka, niejaki...
Pozwól na chwilę ze mną do kuchni, dobrze?
No co, co?
Nie powinieneś zachęcać Kamila, żeby zapisywał się na judo. To jest niebezpieczny i brutalny sport.
I tu się zdziwisz.
Was na Pradze. Trafiłam?
Nawet jeśli to przypadkiem. W jego wieku chłopcy zaczynają dzielić się na dwie kategorie. Z jednej strony są wysportowane, pewne siebie i zdrowe dzieciaki.
A z drugiej?
Jest Kamil.
Niby co to ma znaczyć?
Nie zrozum mnie źle. Kamil to świetny dzieciak, ale naprawdę świetny, ale trochę jakby w pewnym sensie jednak... Agata, on w szkole niepytany zgłasza się do odpowiedzi.
Bo jest ambitny?
Rozmawia z wężami, jaszczurkami.
Bo dinozaury już wyginęły.
Biega na palcach.
Ja też.
Dla ciebie jest już za późno, ale jemu jeszcze można pomóc.
O czym jest ta rozmowa?
Mam plan. Usiądź. Bóg mi świadkiem, nie chciałem być tym, który będzie ci to musiał powiedzieć, ale... Czy znasz określenie kujon?
Mój syn nie jest kujonem.
Tak, tak. Matki zawsze dowiadują się ostatnio.